Słuchajcie uważnie, bo nie będę <laughs> powtarzać. Widziałam z całą pewnością najlepszy polski film roku 2025. No, chyba że polscy reżyserzy czymś mnie jeszcze zaskoczą, ale nie wiem. W każdym razie ten film nosi tytuł Utrata równowagi. To jest film nowy, świeży, spinający się, bez dziur scenariuszowych, bardzo dobrze zagrany. Wszystko jest w tym filmie, moim zdaniem, na miejscu. Liczę na to, że ten film wzbudzi w Was takie same emocje jak we mnie. Film Utrata równowagi opowiada historię dziewczyny, która kończy właśnie studia aktorskie, za chwilę ma się odbyć przedstawienie dyplomowe, no i zmienia się osoba, która to przedstawienie dyplomowe ma ze studentami przygotować. Pojawia się on, cały na biało, Tomasz Schuchardt, a właściwie bohater grany właśnie przez niego. Tu mogę się przyznać do tego, że to jest moja wielka ekranowa miłość i z Tomkiem Schuchardtem obejrzę wszystko, nawet jeśli on będzie grał drzewo albo krzesło, wszystko mi jedno. Dlatego tak bardzo ucieszyłam się z plotek, że podobno Netflix robi swoją alternatywną wersję Lalki i w tej wersji Lalki Wokulskiego zagra właśnie on. No ale nie o lalce miało być. No i pojawia się, wiecie, nowy reżyser, który oczywiście, no tutaj to myślę, że nie trzeba być detektywem Sherlockiem Holmesem, żeby zgadnąć, co będzie dalej, stosuje kontrowersyjne metody wyciągania z aktorów emocji. Ta nasza główna bohaterka trochę jest jakby już zawiedziona tym swoim aktorskim życiem. Ona nie chce już, ona mówi, że ona otworzy bar, bo chodzi na castingi i nic jej nie wychodzi. Film jest, słuchajcie, ciężki. Tu nie ma co do tego wątpliwości. To jest mocne, ciężkie kino, które daje nam do myślenia, bo to jest kino właśnie trochę obnażające to, o czym się od pewnego czasu dosyć dużo mówi w Polsce, czyli o takich nieetycznych metodach, jakie stosuje się na studiach aktorskich. Film zaczyna się od takiego motta: muszę was zgwałcić, żeby nie zgwałcił was świat. No i wiecie, dużo jest w tym filmie takiego napięcia, takich emocji, ale te emocje bardzo mocno dają nam do myślenia. Na końcu filmu właściwie nie wiemy, kto kim manipulował, czy to ona manipulowała tym reżyserem, czy reżyser manipulował nią. To jest kwestia taka właśnie, z którą wychodzimy z kina, wiecie, nie do końca wiedząc, jak się z tym wszystkim mamy czuć. To jest fenomenalne kino, to jest debiut człowieka, który nosi imię i nazwisko Korek Bojanowski. I cóż mam więcej powiedzieć? Panie Korku, czapki z głów. Oby więcej takich filmów. Trzymajcie się i koniecznie idźcie do kina na film Utrata równowagi.